Oj, trochę to kosztowało chyba. I... Okej. A z to coś mogę? Nie, to... Oj, to mogę. Zagwozdkę. O, tak, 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 tak. Yeah. Pokaż tą broń moją. O. Który to jest? O, ten, dobra.
Let's open this up.
Duża bateria. Ło, ho, ho. Bez przesady. Chyba będę ich kopał tylko cały czas. Jeszcze krytyki walę. Tutaj padasz. Ale ich tu jest. A to czy jest to mogę walnąć? Nie, myślałem, tak na czerwono mi się na chwilę pojawiło. A, ty też nie trafiłeś. Dobra, zamknę drzwiczki. Wow, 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 ej! Nawet fajna, fajna nawalanka. Jak tak dużo ich tu jest. Oj! Oj, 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 idź się wykąp. Do wody. Masz krytyka. Nie, nie wyszedł krytyk. A i tak dużo ci życia wziąłem. A nie będę pływał sobie. O, akurat teraz się napoje przydadzą. A przed chwilą, tak w ogóle... Przedtem jak wam pokazywałem z tą... Ktoś tu biegnie, słyszę. Ło! Przedtem jak wam pokazywałem tą... Apteczkę, to co sobie wstrzykiwał tą tą. No, życie tam coś, coś tam wstrzykiwał sobie, to... Yy, pierwszy raz w tej grze uży, użyłem tak w ogóle apteczki. Tutaj sobie zaświecę, bo coś mi wyskoczy. Jeden tu, nie ma nic, okej. Daleko jeszcze? trzydzieści parę metrów. Co to są, prysznice? To też żyje, co oni robili? Gryzli sami siebie?
Dobra, a, zostawię. O, dezodorant. O nie, dobra. Tak patrzyłem na te buteleczki. Też myślałem, że będzie dezodorant. W kiblu któryś będzie, bo słyszę go. Jest. Idź. piętnaście dolców, jest coś jeszcze? Nie ma. Ale muzyczka. Okej, żeby bateryjka się nie wyczerpała. Gdzie jest mój... moja broń? Tu jest. A, akurat chciał się odwrócić. Dobra, to teraz mój nożyk, kochany. Masz, masz. Gin, gin. Algi, nie, nie, nie wiem nadal, co to są te algi. Później sobie sprawdzę w Google na przykład. O, teraz sobie z tym polatem pochodzę. Tutaj nic mi nie wyskoczy? Nie. Gdzie ja mam iść? Na górę? Szybko po schodach. O kurde, czemu szybko? Gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? Jesteś prawie na miejscu. Już idę, idę, idę. O kurde. Dalej, otwieraj! Co jest? Głupie to jest takie. Uff. O, batonik, dzięki. Dobra, ktoś tam w pobliżu jest cały czas. Ale... Jezu Chryste, potrzebuję czegoś przeciwbólowego, proszę. A, shit. Gdzie? Znowu mam gdzieś iść. Coś mi przynieść. Dobra, już tutaj ich słyszę trochę. Dwóch. Ej! O ty! O ty, co to? Rzucił mnie, widzieliście to?
Mm, in this shape.
Flary, o, przydadzą się flary. Nie wiem do czego się przydadzą chyba. Ale cwaniuch. Rzucił mnie ham. Po prostu. Dobrze, punkt umiejętności. I wskaźnik zagrożenia. Tak jest. I będę mógł to yeah. Teraz trzy poziomy, piętnasty level i to skończone i potem dalej do walki dodaję.
Dobra, zmienię tą broń, bo ta broń jest trochę słabsza niż inne. Ech, przejechałem. A dobra, kluczem nastawnym. O ty! Oj nie, te... Tym tutaj... O, serce jak dzwon coś odblokowałem. Dawaj moją kochaną tą, o jest. Ale z nim to trzeba taktycznie. A rzucę go teraz. Yeah. A, dwunasty już. Już dwunaste mnie atakują. Okej, bateria. Batonik. Dzięki. Aha, bo ja teraz miałem coś mu przynieść. Zapomniałem. Yy, morfina, okej. I jakieś akta. Fakty, okej. Co tak piszczy pip? Coś w koszu będzie?
You don't want to pass up anything useful.
Część silnika, o. Dobra, teraz chyba tu nic nie będzie po drodze. Dawaj morfinkę ci dam. Będzie ci coraz lepiej. O tak, już lepiej. Ja chciałem tylko, chciałem mu się przyjrzeć, mamo. Jezu Chryste, biedak. No niestety. Ha, przedtem było zamknięte. Zrdzewiałe coś. E, tam słabe. Oj, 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 oj. Czy was tu nie jest za dużo trochę? O, spadłeś. To sam, sam, sam tam wszedł i spadł na dół. Nie no. Koleś był koksem. Ale chyba przeżył nawet. Nie. Tutaj on czegoś tu pilnował, nie wiem, czy otworzyć za chwilę. Coś tutaj się pokazywało. Aha, komputerek. O, tu nic nie ma. Szafa. Co może być w szafie? Nic, pusta. I klej. Tu zamknięte, dobra. I idą dalej.
A ty tutaj co? Z czapką, z daszkiem. Z daszkiem. A ty... Oj, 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 broń mi się psuje, broń mi się psuje. Jak ona już się psuje, to ja wolę sobie zamienić. Żeby mi się do końca nie zepsuło. Potem przypadkowo użyję i po broni mam. A broń była nawet dobra. Znaczy nadal jest. Dobra, teraz łomu się użyje. A łom nawet też dobry. Ale duży ten hotel jest. Łazienki, łazienki. Tutaj już ktoś biegnie. Szwendacz w pleczaku, w plecaczku. Masz łeb, łeb i ziemia. I złamania. Szmata. Nie wiem po co oni... O kurczę. F P S-iki mi spadają w tym. Uuu, ale i tak mnie walnęła. Oj. Ścina. Oj, co jest? O dobra, już się uspokoiło chyba. Włączę latareczkę. Złom elektroniczny.
What's in here?
Magnes. Yy, chwila cięcie, bo muszę coś ogarnąć to, bo się przycina. Okej, chyba będzie teraz normalnie i już nie jest piętnaście procent, tylko szesnaście procent. I znów, okej. No.
Clear the corridor. Just be bloody careful.
Zabij wszystkich nieumarłych na korytarzu.
It's a shitload of fuckers in there, and I ain't opening the lift door until you kill all of them.
Dobra, już. To będzie bardzo łatwe.
That one was quick as hell.
Ten...
Was being the operative word there.
Dobra, nie będę czytał, co on tam pisze, bo... Już. Mówi.
Looks like that's all of them then.
Aha, on tu musi coś tworzyć.
Okay then, get ready. I'm unlocking the door.
Otwieram drzwi. Tylko że chcę jeszcze się porozglądać trochę. Dostań się do pomieszczenia ochrony. Dasz mi jakąś broń, chcę pistolecik, proszę cię. Byłem grzeczny. Zamknę drzwi. O.
Pay attention now.
Ach, nie da się tu wejść. Pokój sterowania,
You won't get far without my help, friend.
czy coś? O, cześć.
Listen, the hotel security system's fried.
Słuchaj, system bezpieczeństwa hotelu poszyty z dymem.
Some of the needs to be rebooted.
Okej. Trzeba zresetować system. Okej.
Luckily, you can reset it manually in a server.
Okay. Na szczęście można go zresetować w, ręcznie w serwerowni.
Rebooting it isn't difficult, but it does take some time.
Restart systemu nie jest zbyt trudny, ale zajmuje trochę czasu.
I ja mam coś robić? Nie. Ale coś ci ukradnę, baterię. Mm. A to nie jest aż tak daleko chyba. Tylko, tylko... Nie chcę nic stwarzać, tylko naprawić mój kij baseballowy. Tysiąc, uhu. A co on tu ma? Coś tam dodaje, ale ulepszę go, bo on jest, bo on jest dobry. To, to tak, to tylko to. Co mi wystarczy na razie. Tak pewnie, tak później dostanę dużo kasy i... Dobra, terminal trzeba zresetować. Aha, trzy albo cztery terminale. A to nie będzie aż takie trudne, mam nadzieję. O. Coś tam tożsamości. Już słyszałem tego, dużego. Aha. Oj, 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 ej. He, położyłem zbira. Pierwszy raz. Pierwszy raz położyłem zbira. Dobra, zatrzymaj. To był chyba jakiś fart, w ogóle nie wiem jak, co, jak ja go mogłem położyć. Nie wiem, w co ja mu walnąłem, że on się, że on się glebnął. Nie. Chwilka, chwilka, dobra. Musiałem coś sprawdzić. A to już nieważne. Ej, ale nie za, nie za dużo was tu. Ja w ogóle mam furię, czemu jej nie używam? Nie się tutaj wszyscy na mnie... Albo dobra, nie będę. Ja ogólnie mało furii używam, bo to nie wiem, jakoś. Nie patrzę na to. Oj, coś już wziąłem, nie wiem, czy dobre to było, ale podniosłem. Dobra. Teraz tutaj ty. W co wy tam walicie? Masz tu. Nie rzucaj się na mnie. Rozkroję cię. Masz. Z wyskoku, yeah. Dawaj kasę. Gdzie to jest? Z drugiej strony? Tak. Dobra, dawaj moją baseballówkę albo nóż. Nie. Baseballówkę. Ale urwał. Mm, tutaj.
Okej, i teraz dwadzieścia, dwadzieścia metrów do czegoś. A tą samą drogą idę, więc chyba nie będzie nic tutaj. Tylko ulepszę jeszcze raz ten. A nie, to chciałbym naprawić tylko to, ale... O! Ulepszyć, nie ulepszyć, ulepszyć, nie ulepszyć. Ulepszę. Nie będę taki. Ulepszę moją kochaną broń. Za ten słabiutki nóż, to był ten słabiutki chyba. Yeah.
You bloody made it?
Udało ci się, drzwi są otwarte, a spora część systemu znowu działa.
Good. The door to the parking lot is unlocked, and a large part of the system is up and running again.
Martwię się tylko o zasilanie samego parkingu. Znajdź ciężarówkę. O, fajnie, wezmę ciężarówkę i wszystko będzie. Dobrze. Na dół? Na dół. Kosz? O, kosz przeszukam. Yy.
I don't want to pass up anything useful.
<laughs> Walnąłem go przez ścianę i padł. To znaczy dostał. Przez ścianę. osiemset dwa obrażenia. Kasa. Tutaj coś zobaczę, czy coś tu będzie. Ale tego tam jest chyba. Ja pełno tutaj słyszę tego wszystkiego. Łohoho. Wejdę chyba tutaj na furii. O, żelazna pięść. Ale dostałem od tego zbira dużo. Przez chwilę miałem full życia. Ojej. Ej, ogłuszył mnie ham. Dobra, idę się napić. Piciu, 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 piciu. Ojej, oj, oj. Dobra, trzeba użyć apteczki. Po raz dru drugi raz, drugi raz. Apteczka, apteczka, szybko, szybko, szybko. Nie mam apteczki, nie działa. A, idę się nachlać. Epsi, ale zawsze coś. Dobra, starczy.
A to nie... A, kupiłem dwa razy i... Jest dobra. Czemu z ręki? No nie. Przypadkowo chyba broń zmieniłem. Ale fail. Tak to bym go pewnie już zabił. A więc co zrobię? Padasz! Oj nie. Fuck. <laughs> Rzucę teraz wszystkim, czym mogę w niego i... No. Bardzo ładnie. Wszystko. Jeszcze idę się napić szybko. A dwa razy tylko kupię, albo trzy. Dobra, jeszcze dwa i... Okej, starczy. Ej, wezmę sobie jakąś broń dos... dobrą.